Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Takie przemyślenie na sobotę. A może, słuchajcie, jest tak, że ten koronawirus nie istnieje. Wiem, wiem, poczekajcie. Zaraz się rzucicie w komentarzach. O, ruska dezinformacja, fake newsy. Dajcie mi dokończyć. Wpadłem na taki pomysł, który mógłby być niezłym scenariuszem jakiegoś, wiecie, filmu z Borysem Szycem i z inną, wiecie, śmietanką TVN-owskich seriali. Że może być tak, że ten koronawirus nie istnieje. Że to po prostu świat dookoła nas przestał istnieć. I nasz wspaniały rząd z wielkim premierem i wspaniałym prezydentem chronią nas przed tą wiedzą. I wymyślili tego koronawirusa, żebyśmy się nie dowiedzieli, że u naszych granic tłoczą się już hordy zombie i nasza dzielna armia już ledwo tymi wszystkimi rosomokami F-16 się przeciwko tej armii broni. Że może wy, oglądając tego Donalda Trumpa w telewizji mówiącego o koronawirusie, oglądacie tak naprawdę jakieś renderowane sceny. Coś jak, wiecie, redaktor Węglarczyk i deepfake, czy jakoś tak to się nazywało. A więc kto wie, słuchajcie, może tak być, może tak być. Weźcie to pod rozwagę. Jesteśmy w Łodzi i idziemy na burgera do manufaktury. Jak widzicie po mojej twarzy, ja burgery bardzo lubię. Będąc szczerym, lekką nadwagę mam, no ale dodatkowo, słuchajcie, nie jestem jakoś specjalnie z tego dumny. Ale z drugiej strony, nie ukrywajmy, każdy z nas ma jakieś swoje małe uzależnienia, prawda? No. Tak więc dziś w planie jest burger, którego Justyna mi nie chce zdradzić, nazwy. A jutro jest coś, na co bardzo czekam. Bo Bałucki Burger. To jest taka nowa burgerownia w Łodzi, która na Instagramie ma naprawdę mega fajne burgery i ja muszę ich spróbować, będąc tu w Łodzi. Ogólnie, jak chcecie kogoś w Łodzi spotkać na ulicy, to przyjdźcie do manufaktury, bo tu cała Łódź siedzi.
Nie, na Piotrkowskiej, kochanie.
A, no, to tak, to tu połowa Łodzi siedzi, a druga połowa na Piotrkowskiej. O, o, w Piotrkowskiej.
Na Piotrkowskiej.
A, na innych ulicach praktycznie nikogo nie spotkacie w Łodzi. Nie no, jaja sobie robię. Wyjaśniło się, słuchajcie, ten lokal to jest Whisky in the Jar, więc tutaj sobie oszamamy jakiegoś burgerka fajnego. Jest bardzo fajnie, pusto. Można sobie wybrać stoliczek na zewnątrz, duże odległości pomiędzy stolikami, a więc jest bardzo fajnie.
W 2014 roku zrobili w Japonii badania. 4 miesiące je prowadzili. Jak prawidłowo chwytać burgera. No bo część osób nie radzi sobie z dużymi burgerami, wiele rzeczy wypada. Część osób no, po prostu traktuje to jako zwykłego schaboszczaka i nożem, i widelcem wcina to, co jest po prostu hardcorem totalnym. Nigdy tak nie jedzcie burgerów, bo to nie jest jedzenie burgera. Tak więc my spróbujemy zjeść go klasycznie. Ale jest bardzo duży, zobaczcie, w czarnej bułce. Bardzo fajny. Do tego oczywiście frytki.
A mój jest taki.
Tak, a tu jest z gruszką i z innymi fajnymi, słodkimi rzeczami. Najpierw oczywiście frytki. Spróbujmy, zróbmy degustację. Zajebiste.
Nie chcę nic mówić, ale to jest wbite w deskę.
Wiem. Nóż jest wbity w dechę.
Dobra, jedziemy.
Smacznego.
Dziękuję.
Wy również coś w tym czasie sobie zjedzcie. Bez tego się chyba nie obejdzie. Dobra. O cholera. Super. Mega. Bardzo dobre. Bardzo dobre. O kurde. To teraz już rozumiecie, skąd ta okrągła twarz. 10 minut. I burgera już w moim przypadku nie ma.
Chcesz mojego trochę?
Dobra. Bardzo dobre. Oczywiście w takiej skali, wiecie, mojej, takiego Janusza, który nie jada w jakichś wykwintnych burgerowniach. To dla mnie mega. Jeżeli byliście tu kiedyś, smakowaliście i wam smakował, to również dajcie znać. Nawet jeżeli wam nie smakował, to też. Zawsze mi się dostają takiego chłapy. Wyjadam resztki, słuchajcie.
Najadłem się jak cholera. Dobrze, że mnie z boku teraz nie widzicie. Dziwny to będzie vlog o jedzeniu. No nie cały, mam nadzieję, no ale musi być trochę jedzenia, prawda? Jak to może być tak, że w vlogu nie ma jedzenia, no? Powinno być zawsze jedzenie i recenzja Xiaomi. I wtedy vlog jest udany. Dobra, jutro kolejnego burgera przetestujemy.
Za którego tym razem zapłacę?
O, już nie mówmy o tym. Niech to zostanie naszą słodką tajemnicą. Nie wszystko musicie wiedzieć. Nie wiem, czy oglądaliście mojego poprzedniego vloga. I tam jak mówiłem o Lego, to wspomniałem o tym, że już teraz Lego nie robi zestawów z krzyżakami, z zakonem krzyżackim. No bo pewnie byłoby to niepoprawne polityczne obecnie. Nie, tam bawić się krzyżakami. I teraz się tak zastanawiam, kurde, jak tego burgera nagrywałem, czy powiedziałem, że będziemy jeść czarnego burgera? Cholera jasna. I teraz nie wiem, jak go poprawnie nazwać. Degustacyjny dzień numer 2. Tym razem idziemy na bałuckiego burgera. Tego, na którego najbardziej chciałem tutaj w Łodzi właśnie wyskoczyć. Zobaczymy, jak będzie smakował. I zobaczymy, jakiego zamówimy. A jest tego tam troszeczkę. Jezu. Dziś jest chyba 76 stopni w cieniu. Albo i więcej. Mamy dwa bałuckie burgery. Ja mam ze szparagami i z sosem koperkowym i z czymś tam jeszcze. Z wołowinką oczywiście. A Justynka ma takiego klasycznego bardziej. Bałuckiego. Mamy do tego krążki cebulowe, fajne. Podobno dobre. Justynka już próbuje, widzicie, ona już tutaj je, tak jak przy tej pierwszej degustacji. Ja jeszcze nie zacząłem nagrać, ona już jadła. I mamy frytki. Zaraz spróbujemy. Klasycznie powinniśmy zacząć degustację od frytek. Ale ja spróbuję tych krążków cebulowych. Dobre.
Pycha, naprawdę. Są lekko słone.
Najlepsze.
Super. To jest sam burger. A, jeszcze z jajkiem jest oczywiście. Bez tego się też nie obejdzie teraz. Wlewa się jajeczko. Kurde, dobra.
Powiedziałam tego.
Szparagi.
Dzięki.
Te wczorajsze miały lepszą bułkę o wiele. Też mięso chyba jest trochę za bardzo przyprawione. Drugi burger zaliczony. Chyba już degustacji trzeciego miejsca nie zrobimy raczej. Może innym razem. Może następnym razem zrobimy degustację kebabów łódzkich. Znasz jakieś kebaby w Łodzi?
Mhm.
Dobre czy nie?
Mhm.
Możecie lajkować lub pisać: Dawid, zrób kepsy łódzkie. No przyjadę i zrobię. Ja klasycznie dojadam drugiego po Justynce. Ale słuchajcie, usprawiedliwienie mam. Mówiłem, że lubię burgery. Dobra, słuchajcie, podsumowanie tego bałuckiego burgera i ogólnie naszej tutaj burgerowej degustacji wczorajszej i dzisiejszej. To gdybym miał tak oceniać, to ten burger wczoraj w Whisky in a Jar tak 9 na 10 solidne. A ten bałucki burger, powiem wam szczerze, że takie 5 na 10. A spodziewałem się wcześniej, przed przyjazdem, że będzie odwrotnie. Że ten bałucki tutaj rozwali system. No ale nie, słuchajcie, takie główne zarzuty. To bułka była za twardo spieczona, była bardzo twarda, taka wiecie, krucha, twarda, taka jak nie w burgerach. I dodatkowo mam takie wrażenie, że było mięso bardzo mocno przyprawiane. A chyba nie powinno, bo wołowina powinna być bardzo taka neutralna, soczysta. A nie był to burger ostry, a mięso było bardzo ostro przyprawione. Tak więc to jest jakaś tam wada bardzo mocna tego burgera. Tych burgerów, bo to nie tylko w tym moim było.
W tym drugim również to mięso było bardzo mocno spieczone, pomimo że była informacja, że jest tak na wpół spiekane, czyli tak średnio. Bardzo fajne były te krążki cebulowe, one smakowały naprawdę jak krążki cebulowe, tylko były zasłone. Ktoś ogólnie tam dość mocno soli dosypywał, bo te moje frytki też były spoko, ale były zasłone. Ale było dobre regionalne piwo i była dobra lemoniada, tak więc może nawet 5,5 na 10. No, ale spodziewałem się czegoś fajniejszego, nie? No trudno. No to tyle, jeżeli chodzi o tę degustację. Tak jak tam w filmiku mówiłem, gdybyście chcieli coś podobnego, może jakieś kepsy łódzkie, to dajcie znać, to znowu przyjadę i zrobię takie małe tournée po kepsach. O właśnie, to tyle. Skwarcia, chodź. Cześć, cześć. Kurde, cieszysz się, jakby nas tydzień nie było. A to jakieś 2 godziny jedynie. Cześć. O Jezu. Co, zawstydziłeś się? Zawstydziłeś się, leserze? Komu tak wygodnie? O ty cholero. O ty cholero.
It's not a game, it's a rage thing.
To wracamy do Warszawy. Tym razem, słuchajcie, nie nagrywałem o Łodzi jakiegoś takiego, wiecie, odcinka o samym mieście, bo mam taki odcinek, jestem z niego bardzo dumny. Tak więc jego bardziej wam polecam, jeżeli o samo miasto chodzi.
Natomiast jeszcze nie wyłączajcie tego filmu, bo jak tylko wrócę do domu, to mam wam do powiedzenia jeszcze jedną fajną historię, która mam nadzieję, że was dość mocno zaciekawi. A więc widzimy się za chwilę.
No, jestem ponownie, wróciłem z Łodzi. Nie, no, oczywiście, słuchajcie, nabijam się, znaczy nabijam, no, nie nagrywam tego oczywiście chwilę po powrocie z Łodzi, bo nie byłbym w stanie nagrać tego o 22, byłem po prostu padnięty i też nie było światła. No ale jak widzicie, jestem w swojej ulubionej lokalizacji, mieszkanie, jest okienko balkonu. Będzie też pewnie zmieniające się co chwila światło, bo słońce wychodzi i zachodzi za chmurami, tak więc wszystko wróciło do normy. Zawsze mnie bawi, jak ci youtuberzy, wiecie, nagrywają jakiś materiał i mówią, o, widzimy się za chwilę, a potem dogrywają to 2 dni temu. No ja jestem z wami szczery. Dobra, nieważne. Słuchajcie, to będzie wyjątkowo długi vlog. Ja chciałem jeszcze tutaj wywalić więcej materiału, ale obstawiam, że chyba nikt już z was by tyle nie wytrwał. Nawet nie wiem, czy ktoś tą drugą część będzie oglądał, no ale zaryzykuję. Chciałem wam w niej opowiedzieć bardzo ciekawą historię, której zapowiedź już chyba widzieliście przed chwilą. Jak wracałem pociągiem, to tam troszeczkę wam zdradziłem, o czym ta druga część vloga będzie. Ja, słuchajcie, z taką cyfrową fotografią zaczynałem w 2008 roku, tak na poważnie, no bo wcześniej miałem jakieś tam, wiecie, cyfrowe małpki, ale taką pierwszą cyfrową lustrzankę kupiłem sobie w 2008 roku. To był chyba Canon 20D używany, no ale jarałem się niesamowicie. Kupiłem wtedy do niego jakąś tam 50 1.8, co już było totalnym kosmosem wtedy dla mnie. No i zacząłem robić różne fajne zdjęcia. Fajne oczywiście wtedy, tak mi się wydawało, prawda, że są fajne. Teraz z perspektywy czasu, jak te zdjęcia oglądam, no to już tak fajne mi się nie wydają, chociaż kilka kadrów, no jak teraz te zdjęcia przeglądam, no było ciekawych. No i zacząłem robić wtedy te zdjęcia cyfrowe, takie pierwsze bardziej na poważnie i pamiętam, że z takim znajomym Jarkiem, który nagrywał różne ciekawe rapsy wtedy pod pseudonimem Tybet, no zaczęliśmy robić różne takie sesje zwariowane. On sobie to wykorzystywał potem do mixtape'ów, do albumu, do różnych portali rapsowych z newsami, takie materiały, wiecie, promocyjne. To był ogólnie fajny okres, bo te sesje odbywały się często, wiecie, na takim dość mocnym spontanie, po prostu Jarek się odzywał jakieś 22, słuchaj Dawid, może skoczymy na jakieś zdjęcia i braliśmy samochód, braliśmy jakąś tam troszeczkę większą ekipę często, no i jechaliśmy w jakieś miejsce i po prostu fotografowaliśmy. I często robiliśmy te zdjęcia, ja je ogólnie gdzieś tutaj będę wam wyświetlał, te, które w tym okresie gdzieś tam z Jarkiem robiliśmy. Często robiliśmy je na różnych, wiecie, takich podziemnych parkingach, różnych galerii handlowych, ogólnie na różnych parkingach, często ochrona przybiegała, często gdzieś nas przeganiali, ganiali nas tam, tak więc było naprawdę, naprawdę klimatycznie i ostro czasami. No i pamiętam, że słuchajcie, kiedyś wybraliśmy się w nocy, po północy do jednej z galerii handlowych, no nie będę mówił której, Na podziemny parking, żeby zrobić właśnie taką szybką sesję na tle różnych, wiecie, ścian, na tle tej, wiecie, ogromnej przestrzeni, tego betonu. Przyjechaliśmy tam oczywiście samochodem, rozłożyliśmy się ze wszystkim i zaczęliśmy robić tą sesję. I ja już pamiętam wtedy po kilku zdjęciach kątem oka zauważyłem, że idzie do nas już ochroniarz. No i mówię do Jarka oczywiście, słuchaj Jarek, idzie do nas ochrona. No Jarek mówi, słuchaj, nie odzywaj się, ja to załatwię. No i ten ochroniarz podszedł, to taki starszy, wiecie, dziadek, gdzieś tam dorabiający sobie do emerytury zapewne. No i pyta nas, dlaczego, co my tutaj robimy, nie? No Jarek mówi mu, że robimy sobie tutaj sesję zdjęciową, nie? Ja się oczywiście nie odzywam, tak jak mnie prosił. No to ten facet, wiecie, rozgląda się po nas, patrzy, spogląda, no i pyta, dlaczego w tym miejscu, nie? No i Jarek, słuchajcie, w tym momencie odpala tekst, który mnie po prostu tam zbił praktycznie z nóg. No i mówi, że tutaj kolega jest znanym fotografem z Manchesteru. No i ma taką wizję artystyczną właśnie na taki parking, no i no, Jarek tam muzykę robi, no i dlatego tutaj jesteśmy, nie? No i ja tam w tym momencie zamarłem, bo po prostu nie byłem na taki tekst przygotowany. No ale oczywiście nie odzywam się dalej. No i ten facet, słuchajcie, mina taka, wiecie, no zdziwiona, ale jednocześnie nie taka w stylu, co wy tu mi, ale taka, wiecie, zafascynowana wręcz, nie? No i tak spogląda na mnie, tak mnie lustruje wzrokiem, wiecie, od dołu do góry, potem na Jarka i pyta, z Manchesteru? Z Manchesteru? No Jarek mówi, tak, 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 no on tam robi różne sesje w Anglii, prawda? No i on znowu patrzy na mnie, patrzy na niego i w pewnym momencie, słuchajcie, odpala tekst. Ja tam, wiecie, w tym momencie już i tak stałem już cały czerwony, nie wiedzę, już ledwo wytrzymując, żeby się nie roześmiać, no ale starałem się utrzymać jakąś tam delikatną powagę. No i w tym momencie ten ochroniarz, słuchajcie, odpala taki no, niesamowity tekst i pyta Jarka, niech pan go zapyta, komu kibicuje, czy Manchesterowi United, czy Manchesterowi City, nie? No to Jarek, wiecie, tam też już widzę lekki uśmieszek, no i mnie pyta po angielsku, komu ja kibicuję, skoro jestem z Manchesteru. A to był ten okres, słuchajcie, gdzie w Manchesterze United chyba grał wtedy jeszcze Cristiano Ronaldo. Tak, chyba ostatni sezon, czy jakoś tak. No i ja oczywiście, wiecie, tam panując, żeby nie wybuchnąć śmiechem, nie, no to z takim akcentem starałem się zachować akcent jakiś, dodatkowo na dodatek nie brytyjski, ale wiecie, z jakichś amerykańskich filmów, mówić, że a yes, of course, Cristiano Ronaldo, Manchester United, nie? I on się, słuchajcie, ten ochroniarz wtedy nieprawdopodobnie rozpromienił. To było tak, jakbyśmy mu coś niesamowicie drogocennego podarowali. Zafascynowany, słuchajcie, pozwolił nam robić te zdjęcia. Mówi, a no to okej, okej, to fotografujcie panowie, tylko bardzo proszę tutaj nie fotografować tego szyldu, tej galerii, prawda, ale reszta okej, okej. I nie dość, że słuchajcie, wrócił do tej swojej tam kanciapy, w której zapewne oni, wiecie, ten Manchester United z tymi pozostałymi ochroniarzami oglądali, pewnie jak Liga Mistrzów była, tam siedzieli, wiecie, i przy szlugach kibicowali. To nie dość, że wrócił tam, słuchajcie, do tego swojego pomieszczenia, to jeszcze nam dodatkowo rozpalili światło na tym parkingu. No i mieliśmy jeszcze lepsze warunki do robienia zdjęć. Tak więc ja jako znany fotograf z Manchesteru mogłem przez kolejną godzinę czy tam półtorej, pamiętam jak robiliśmy te zdjęcia, gdzieś po drugiej chyba to skończyliśmy, mogłem robić po prostu dalej zdjęcia jako znany fotograf.
Każdy ma tutaj jedno życie. Każdy ma tutaj jedno życie. Każdy ma tutaj jedno życie.
Jeden cel, jeden sen, powiedz mi, czy o tym wiesz?
Każdy ma tutaj jedno życie. Każdy ma tutaj jedno życie.